Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity SA, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem AI w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od 2022 roku. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od 2010 roku.
Jeśli chodzi o najbliższe lata, Polski Związek Firm Deweloperskich chce promować dobre rozwiązania legislacyjne, chce promować działania propodażowe, tak ażeby zwiększenie ilości gruntów powodowało większą konkurencyjność firm, a co za tym idzie stabilizację cen mieszkań. Taka ilość regulacji, jaka w tym momencie występuje, to jest swoista kumulacja i najważniejsze jest to, ażeby one były po pierwsze ustandaryzowane, po drugie, żeby były dobrze realizowane przez podmioty należące do Skarbu Państwa, czyli gminy czy powiaty, bo przygotowanie procesu inwestycyjnego musi być skrócone. Musi trwać mniej niż te średnie 3,5 roku, tak jak to jest w tym momencie w Krakowie. Po pierwsze, musimy się przyjąć w świetle nowej ustawy o planowaniu przestrzennym dokumentom, które mówią o strategii rozwoju poszczególnych miast i gmin, ponieważ to one będą nadawać ton w najbliższych latach rozwojowi tych miast z punktu widzenia tych planów ogólnych. Mamy dzisiaj trzy takie główne problemy. Pierwszy to jest przewlekłość przygotowania inwestycji związanej z bardzo dużą ilością przepisów, które są z tym związane. Druga kwestia to jest dość słaba i słabnąca wręcz podaż gruntów. No i trzecim elementem są rosnące koszty budowy. Na pewno w najbliższych latach będziemy zwiększać, czy firmy deweloperskie będą zwiększać udział na rynku tworzenia mixed-use'ów. Dużo więcej będzie rewitalizacji i dużo więcej będzie patrzenia się na wszelkiego rodzaju brownfieldy. Oddział krakowski Polskiego Związku Firm Deweloperskich działa bardzo sprawnie. Skupia w tym momencie ponad 30 firm i chcemy być głosem, eksperckim głosem firm deweloperskich w Krakowie. Chcemy być organem, który będzie jednym z elementów dialogu pomiędzy deweloperami a miastem. Zawsze, ja bym powiedział, że zawahania zawsze mogą być lokalne, a nie globalne. Rynek będzie rósł, oczywiście w swoim tempie. Generalnie większe miasta będą dalej się rozwijać, bo to jest jakby ich tutaj kluczową sprawą.
Partnerem programu jest spółka Emplocity SA, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem AI w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od 2022 roku. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od 2010 roku.